Zielone jak gekon, sos, mój styl kameleon, flow, nowy track, nowy przelot. To zielone trzy, zielone trzy.
Nie no, jest moc. Torwar jest moc! Zróbcie hałas!
O, przyjaciele. Nie mogę, ja bym tu został jeszcze całą noc, aż do upadłego bym mógł śpiewać dla was. Została nam ostatnia piosenka. Serio, widzowie, to jest najgorsze, to jest najgorsze uczucie. Ja się tak dobrze z wami bawię. Wszyscy śpiewamy, tańczymy. No szkoda, widzowie, ale żebyście nie byli smutni, to dajcie cały power na tą ostatnią piosenkę, żebyście byli tak zmęczeni, że jak wrócicie do domu, to twarzą w poduszkę, dobra? Wszyscy? Wszyscy, ja widzę was, widzę każde twarzyczki, zielone twarzyczki, tam i tam, tam na końcu, macham wam.
200%.
Żyjecie tam na końcu? No i fenomenalnie, widzę, widzę wszystkie buzie. No to co, moi drodzy? Jesteście gotowi na zielone? Tak! Dobra, to zaśpiewajmy, zaśpiewajmy razem. Ja wam nie pomagam. Krzyczcie z całych swoich płuc. Zielone!
Zielone!
Łańcuch na mnie!
Co to jest?
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Możemy zacząć. Ha! Jazda!
Raz, dwa, trzy!
Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest? Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest? Strzelam z rur BMW, a potem z pistoletu. Ale proszę się na mnie patrz! Rozbiłem cały bank. Nie piję się na fejmie, sam zrobię większą pęgę. Płaczą streamerzy pięknie, zazdroszczą mi wyświetleń. Zielone, lecą z nieba, ja je chcę. Milion był w osiemnastkę, ja czekam już na panki dwie. Czego chcesz? Proszę powiedz, czego chcesz. U mnie wszystko jest pod ręką, pewnie dogadamy się. Zielone, zielone, Sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest? Co to jest? Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest? Co to jest?
Robię zielone i się cieszę jak palion, bo się na tym znam. Się bez koszulki, bo jestem młody cesarz.
Teraz na górze, kiedyś na dnie. Nakładaj na mnie czarną farbę, nosy jak samuraje.
Jak się patrzy z dołu, Wszystko zielone, nawalamy w grę i ogólnie jest w porządku.
Ja to wiem.
Znowu nowy klipik nagrywany w wielkim domku. I chcę więcej tej kapuchy mieć, nie po troszku. Ja sobie sam wszystko kupię.
Czarne tylko wspomnienia, dawaj zielone teraz.
I raz, i dwa, i trzy, i trzy!
sobie bo ja Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest? Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest?
Moi przyjaciele, te konfetti to chyba już nigdy nie opadnie, mam wrażenie. Widzicie to?
No.
To jest tam pod sufitem, co jest grane? Dobra, a ogólnie, jeżeli chodzi też o konfetti, jeszcze powiem, bo to śmieszna sytuacja. Na jakimś koncercie, nie wiem, który to był dokładnie, ale taki listek konfetti znalazłem chyba 10 kilometrów <laughs> od koncertu na jakiejś stacji benzynowej, także wszędzie teraz konfetti w Warszawie będzie, obstawiam. Moi drodzy, ale